Siemanko z tej strony. Siemanko z tej strony. Siemano z tej strony. Pikoko. Nie mówię tylko klawiatury, ponieważ to mój mikrofon, taki mam bardzo. Dobra, więc bierzemy sobie hardcore. Hardcore, ja nic nie robiłem. Nie, robiłem znaczy. Jeśli to się nam wyjdzie, to ja może innego odcinka nagram. Zresztą, ale ja nagram z GTA San Andreas. To nie nasza baza fajna. A ma fajnego skina nawet. Tak? I to musimy jakby tak zrobić. Tak, no to lepiej te oczy tak trochę robić. Ja potem się może kiedyś zmienię skina, ale nie wiem. Skina dla mnie projektował mój kuzyn Łukasz. Więc zaczynamy robić. Propos kamerki, mogę trochę to większą zrobić. Wiem. I czekajcie. Tu, hop, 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 hop. No. No i mam naszą bazę. Potwory nam dopadną, ale zrobimy taki coś. Będzie jeszcze piasek. I drewno zbieramy. A parkura zrobię. Kurde. To jakby tu lawa była, to jest fajne parkury. To się wyszłem. To lawa. O, owca. Zabijemy ją. Więc nie wiem, jak to zrobić ciekawe. Ja mam na laptopie to nagrywam, ponieważ kompa nie kupujący. To nie mój błąd. Ale ja nie chcę na ten kompa kupić, to ja zrobię tak. Krówko. Nie krówko, koza. O, patrzcie, jeszcze się pcha do mnie. Tam się gdzieś węgiel. Tu będzie się stronce życia. Tak, tutaj głupio się gra, ponieważ hardcore. Hardcore. Nie.
Mam na łóżko. Gram tej wersji beta, ale to kiedyś mówiłam o youtuberstwie. Ja tutaj ja lubię, no to ja wpadłem na pomysł, bo moje koledzy mają. Muszę coś podany, że muszę się spytać najpierw w roku szkolnym. Na pewno jutro wrócę. Dzisiaj to jest. Nie, to jest tu jakieś drzewo. Nie. Nie wiem, co się stało, ale teraz będzie gdzieś tak 5 minut trwał odcinek lub ileś tam, gdzieś tak 50 sekund, ponieważ jeszcze jak wiecie, widzicie na samym później wstawiłem do reklamach tego, ale to nie ja, to jest oryginalny, to się nawet nada, nie różnica. I to jest sobie maksymalnie 10 minut, a jak to jakieś przerobię, będzie trwał na przykład na maksa, mogę, to będzie godzina. To będą normalne odcinki z tej serii, no, pierwszy odcinek, no to serii to będzie, jak wam to powiedzieć. Nie, tutaj. Gdzie jest taki fajny daszek, taki fajny. No. Crafting się zawsze. Ja pierwszy raz gram, wiecie, że w Minecrafta tą wersję. Nie kłamię nawet, można przysięgam. Dobra, nie wiedziałam, że ten gift się stał, więc będę trochę mówił głośniej i wyraźniej i jakoś tak. Nie będę mówił tak. Po prostu zacząłem się mówić. O, dywią się dało.
Dobra, ten odcinek. Brak odcinków na żywo. Zastanowię się. Jeśli ktoś mi podeśle jakiś film jakiegoś. Dobra, możecie tylko swój jeden film, jak ktoś jest youtuberem, no to oglądać. Mam jeden myśl, że z jakimś youtuberem nagram, czy moim kolegą z klasy. Kolego z klasy, który chyba nie ma jeszcze YouTube, podejrzewam. No kurde, postać, będzie parkour tutaj. Wejdę. A pokazuję parkour, to jest misja. 54%. O, zaczął się. Czasami będę takie zacinanie, ponieważ wiecie. No ej. Jeśli coś stanie znowu, ja zdam pauzę w nagrywaniu. Jestem w Minecrafcie, tylko no. Nie! Widzicie to kwestię podobnych to znaczy. A nie, chyba nie zmienia się. Aj. Potem wrócę do nagrywania. Raczej cięcie zrobię. Jeszcze i powróci. To jest dirtem. O, tutaj będzie fajny parkour. Żeby się przedostać. Jeden klocek. Au, nie. Dobra. O, to jest się. To się fajnie. Patrzcie, jak ja mówię, jak stary dziad. Ja będę o chyba odcinek robię. Ja może zrobię vloga, jak ja jeżdżę deską. Mówię, i będę mówił na odcinku, jak stary dziadek. Wiecie, tak o, jaki to robię. Nie wiem, jak będziecie słyszeć, nie? Może ja kiedy potem obejrzę swój odcinek, to zobaczę, czy na serio jest tak opłaca się tak nagrywać.
Takim starym dziadkiem, to nie wiem jak to, bo to będzie później słychać. Ja to mówię, jak dusznicę by miał dziadek. <laughs> Ja mówię, jak dziadek miał dusznicę.